Yeah, it was a big fight. Um, it was a tough game in, in every set. Every, every set was different. Skra had good, really good phases. We had good phases, and it was up and down of both teams. Unfortunately, in the fifth set, we started with a bad phase, and uh, they got the lead, and we were not able to come back, or we struggled. And uh, yeah, now it's game's over. We have to analyze, but the most important is to recover for tomorrow. Um, try to take as much rest as possible, physiotherapy, and then tomorrow we will come back here and try to beat them.
Oglądaliśmy wasz półfinał z Kędzierzynem, także wiemy, że dopóki nie, nie spadnie ostatnia piłka, to, to wy się nie poddacie i my dobrze o tym wiemy i wiemy, że czeka nas ciężki bój. E, tak samo dzisiaj taki był i, i jutro też taki będzie, ale, ale my też bardzo chcemy i też będziemy walczyć do końca.
Uh, yeah, of course. It it was maybe maybe uh, this typical first final match where both teams were like maybe a little bit nervous in the beginning. I think we had a lot of easy mistakes in attack. They had some some balls I think they usually don't do. And tomorrow I think everything is is new. It's a restart. It will be, I think, a different match. And uh, I hope with a better result for us.
E, widać, no, że różnica jest niewielka, tak? Pięć setów, kilka punktów to naprawdę to dyspozycja dnia, trochę, trochę szczęścia, jakieś tam jedno rozwiązanie jakiejś ważnej akcji czy, czy dwóch i, i jest po meczu, tak? I, i na szczęście dzisiaj w tiebreaku to my od początku przycisnęliśmy w tym najważniejszym momencie i, i dzisiaj to my wygraliśmy. No, jutro jest nowy dzień, nowy mecz i, i walczymy dalej.
Kilka słów od Alka do Państwa.
Witam wszystkich. Nie będę dużo mówił, dziękuję bardzo za to wsparcie, naprawdę ja to odczuwam. Eee, proszę tylko nie oszczędzać swoje gardło i teraz dopingować e, naszej drużynie i być e, sercem z naszej drużyny. Dziękuję bardzo.
Achrem.
Yeah, obviously, hey, I'm very happy. All the team is happy, but we still got nothing. Uh, we have to play at home two games and try to win one. Uh, so we have to keep uh, being focused and determined uh, to win one more match to, to take the championship. Resovia is a team that fights a lot, and in the difficult moment they keep going. So it's very important how determined are we, uh, and how, how we play, how concentrate are we in the games to, to try to play always the best.
No, gramy, gramy do trzech zwycięstw, Bełchatów ma dwa, tak samo jak miał Kędzierzyn, a czy się historia powtórzy, to zobaczymy. No, musimy w to wszyscy, wszyscy głęboko wierzyć i my na pewno pojedziemy tam z otwartą głową i dalej z walką, żeby, żeby wygrać najpierw ten niedzielny mecz, a później poniedziałkowy. Wiadomo, że zadanie niezwykle ciężkie, ale siatkówka już nie takie rzeczy widziała. Bełchatów dzisiaj zagrał kapitalne spotkanie i ciężko było ich w którymkolwiek elemencie tutaj ruszyć dzisiaj, ale tak jak mówię, no, być może będziemy mieć swoje szanse w niedzielę.
It, it wasn't, it wasn't quickly. It was pretty difficult, even if the points maybe don't show this. But it was very difficult because we know that they still play, uh, uh, still fight every game, every ball. So we have to keep going every time. Uh, we cannot relax even once. So uh, I think the key was the serve and the block today, and uh, that made the difference because they couldn't play with good reception, and it's pretty difficult to play with bad reception against a good team. Uh, so I think that was the that was the key.
Znaczy, no na pewno teraz to wszystko jest w naszych głowach, bo już tyle czasu na trening nie ma, nie będziemy mieli czasu na jakiekolwiek poprawę tego elementu, powiedzmy, na treningach. No musimy wszyscy wyjść i na sto dziesięć procent wykonywać te wszystkie elementy, bo przy tak zagrywającej Skrze jak dzisiaj, jeżeli nie robią błędów przy zagrywkach około stu dwudziestu na godzinę, no to naprawdę jak utrzymamy piłkę w powietrzu, no to, to już jest pół sukcesu, ale jeszcze trzeba tą piłkę skończyć, a to też nie jest takie łatwe, a, a sami, sami tej zagrywki za, za dużo szkody dzisiaj Skrze nie zrobiliśmy.
It's amazing. Uh, yesterday was very loud. When we lost the first set, was my head was exploding, you know, uh, all the people screaming, and the atmosphere here is amazing. The hala is very big, so much people here. They love the team, so it's, it's pretty good to, to came here to play. It's difficult, but it's even very motivation, uh, so much motivation to play these games.
Nie, no ja na razie skupiam się tylko i wyłącznie na finałach. No jest to, jest to mój pierwszy finał i chciałbym to mistrzostwo tutaj zdobyć, a, a Stefan pokazuje też, że, że nie jest trenerem, tylko zawodnikiem, co dzisiaj świetnie udowodnił, bo i zagrywką i, i w obronie dzisiaj szalał. No widać, że, że też te ostatnie mecze w jego karierze jest jeszcze bardziej zmotywowany, żeby zagrać je dobrze, a i tak jak mówię, no musimy rzucić każdy z nas, każdy w zespole po sto dziesięć procent, sto dwadzieścia procent, żeby, żeby z nimi nawiązać walkę.
Koniec niestety trzy zero dla Bełchatów prowadzi w meczu.
Cóż, no ja mogę tylko dodać, żeby, żeby kibice trzymali jeszcze za nas kciuki i wierzyli do końca, że, że jeszcze uda nam się wrócić tutaj na Podpromie.